Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie na wstępie zaznaczę, że miało nie być tego filmu, no ale słuchajcie, zmotywowaliście mnie, żebym go jednak nagrał i jestem wam winny w ogóle wyjaśnienia, gdzie się podziałem na ten tydzień. Bo słuchajcie, jak wiecie, tydzień minął od ostatniego filmu, tak mi pokazuje przynajmniej YouTube, że ostatni film opublikowałem tydzień temu. Także słuchajcie, nie dawałem znaku życia przez ten tydzień, słuchajcie, i widzę, że widziałem tam pod moim komentarzem, pod filmami tam dwóch użytkowników, a mianowicie pana Wiesława Smurzyńskiego Marko, pozdrawiam go serdecznie, i pana Rybki, też go pozdrawiam serdecznie, oraz komentarz użytkowniczki Izabela XYZ pod moim ostatnim filmem, no też z takim zapytaniem, czy coś się stało, że nie nagrywam filmów, no. Więc już wam wyjaśniam, o co chodzi. Chodzi o to, że akwarium to 72 litry, którego jesteście bardzo ciekawi, nie ma się najlepiej, naprawdę nie chcę sobie o nim teraz głowy zawracać. Nie ma się dobrze, roślinki prawie wszystkie zmarniały, niestety te, co dostałem od pana Wiesława Smurzyńskiego, za które bardzo dziękuję, jak i te moje żebieniczki, które tam dwie dałem, również zmarniały. Woda, jak jedliście kiedyś zupę, żurek, nie żulek taki co na przystanku siedzi, tylko żurek, zwykły żurek, zupę, to no wiecie jaka jest tam woda, taka turkusowo-zielona, znaczy woda, to barwa zupy taka jest. No to w tym akwarium jest podobnie. Pisaliście mi, że ziemia ogrodowa, mogą być problemy. I są problemy, nie wiem, to jest na pewno mój błąd, bo pan Wiesław Smurzyński Marko mówi, że robił tak samo i ma ziemię u siebie w akwariach. U niego naprawdę woda jest taka, jest kryształ, jest przejrzyście, nie u mnie niestety. Także robiłem to na spółkę, można powiedzieć taką na spółkę telefoniczną z panem Wiesławem Smurzyńskim, który doradzał mi, więc to nie jest błąd na pewno pana Wiesława, to jest na pewno mój błąd, bo skoro tam u pana wszystko działa, a u mnie nie, czyli to jest mój błąd, ale ja robiłem takie akwarium na bazie ziemi ogrodowej po raz pierwszy, więc w życiu, więc na pewno popełniłem masę karygodnych błędów, no i stąd efekt jaki jest, taki jest. I albo jeszcze druga myśl to filterek, bo tam jest filterek, pracuje tylko taki, który mógłby działać na akwarium o niewiele większy od tego, na akwarium 20 litrów, 20 parę, nie na 72 litry. Taki mały filterek tam jest, no więc albo on nie dał rady, albo moja masa błędów, a w ogóle pisaliście mi, że z ziemią ogrodową mogą być problemy w akwarium, no i u mnie to nie wypaliło. To mało tego, słuchajcie, jeszcze, to już mnie zirytowało i zdemotywowało do wszystkiego.
Jeszcze od zeszłej środy borykam się z urazem kolana. Dzisiaj byłem u lekarza, bo to mnie tak boli to kolano, nudzi i nie chciało mi się wygoić. Poszedłem dzisiaj do lekarza, no i co? I dostałem maść i mam mieć usztywnione bandażem elastycznym. No i tyle, no. Jak najmniej ruszać, no i tyle. Słuchajcie, tak mam nieprzyjemne uczucie w tym kolanie, że jakby wam tam ktoś się bawił tą rzepką w kolanie i tymi ścięgnami wszystkimi. Bardzo nieprzyjemne uczucie. Dodatkowo teraz nawet siedzę, kolano jest nieprzytłaczane moim ciężarem ciała, bo nie stoję, tylko siedzę. No niestety i tak czuję, jak mnie tam łupie, boli, nudzi, także słuchajcie, borykam się z urazem kolana. I to jest kolejna taka sprawa, która trochę mnie na razie demotywuje, plus jeszcze to akwarium i to kolano. I to nawet się przyczyniło do tego, że filmów nie nagrywałem. Także słuchajcie, będę kończył pomału ten film. Tak dla was to nagrałem w kwestii wyjaśnienia, ale tego filmu miało nie być. Gdyby nie wasza ciekawość, co ze mną, tego filmu by nie było. I słuchajcie, dziękuję wszystkim za 840 subskrypcji. Także dziękuję, do usłyszenia i cześć.